I ruszyły! Na ostatniej pozycji Nonet zdecydowanie, a pozostałe K. Na czele stawki galopuje Dostatok, na drugiej pozycji Pirat, tam druga, trzecia, czwarta pozycja, konie galopują mocno zgrupowane. Dostatok, Pirat, Impact, Kalibr, Wielki Damati na ostatniej pozycji Famer. Po zewnętrznej jest Non-Kalibr i wyjście w zakręt. Za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze równe 2 kilometry. Dostatok, Pirat na trzeciej pozycji i Issam de Carrere, na czwartej Impact, na piątej Kalibr, na szóstej Nonet, na siódmej Wielki Damati, na ósmej Via Verdi Cossack, na dziewiątej Kazbek i na ostatniej Famer i wyjście na przeciwległą prostą. Z przewagą Dostatek. Na drugiej pozycji galopuje Pirat, nic się nie zmienia. Na trzeciej Issam de Carrere, na czwartej Impact, na piątej Kalibr, na szóstej Nonet, na siódmej Wielki Damati, na ósmej Via Verdi Cossack, na dziewiątej pozycji Kazbek i na ostatniej Famer, czyli nic się nie zmienia. I jeszcze do celownika zostało 1400 metrów. Dostatok, Pirat i Issam de Carrere. To jest czołówka. Nadal Dostatok, Pirat i Issam de Carrere, Impact, czyli nic się nie zmienia. Jeszcze do celownika 1200 metrów. Dostatek, Pirat, teraz się stawka zaczyna nieco grupować. Trzeci Issam de Carrere, na czwartej pozycji galopuje Impact. Na piątej poszedł do przodu zdecydowanie Kalibr, ale Dostatok utrzymuje pierwszą pozycję, 1000 metrów do celownika. Dostatok, Pirat i Issam de Carrere, następnie Kalibr, Impact, Nonet, czyli tam się nic nie zmienia, Famer na ostatniej pozycji, na przedostatniej nadal Kazbek. Do celownika jeszcze 700 metrów z przewagą Dostatok. Na drugiej pozycji Pirat, na trzeciej i Issam de Carrere Kalibr. I za chwilę ostatnie 500 metrów na prostą wyprowadza Dostatok, ma niewielką przewagę przed Piratem. Dostatok, Pirat, Dostatok, Pirat. Ucieka Dostatok, oderwał się od nich, 400 metrów do celownika, ma przewagę. Czy dociągnie? Dostatok dzisiaj galopuje znakomicie, proszę Państwa. Dostatok rozpoczyna długi finish Impact i w tej chwili już jest na drugiej pozycji, 200 metrów do celownika. Dostatok, Impact i Issam de Carrere. Dostatok, Dostatok ma przewagę, czy wytrzyma? Dostatok jest na pierwszej pozycji, chyba dociągnie do celownika. W celowniku Dostatok, na drugiej pozycji Issam de Carrere, na trzeciej Via Verdi Cossack z Impactem razem.